Witajcie kochani na moim kanale, a dzisiaj pociągniemy dalej temat konkursu, czyli dla zwycięzcy, czyli pani Florci, czy kanałowi Florcia, proszę bardzo. Zorganizowałem już taki zdrapaczek, czyli co, kochani, ja biorę pudełeczko, czyli to na końcu dla nas będzie, a ja na razie wezmę pudełeczko i powrzucamy troszeczkę rzeczy, czyli zdrapaczek dla Florci. Mam nadzieję, że się spodoba i będzie szczęśliwy. Kładziemy od razu na dół. Ja i tak to prze, przepakuję, co nie? Oczywiście kasiora, czyli za wygranie pierwszego miejsca, czyli powiedzmy za wygranie jako pierwsza osoba. O, muszę tu podnieść. Tu jest taki kartonik.
Tak będzie lepiej. O, tak jest elegancko. Lampę podniosę, żeby jeszcze lepiej widać. Mniej więcej taki kartonik.
No i co ja tu jeszcze zapakuję? Czyli tak, mamy główną wygraną, zdrapaczek. To dla mnie najważniejsze, co nie? Jaki on malutki tam na dole. Do tego, żeby się zdrapaczek sprawdził, proszę bardzo. Taki oto zestaw drapeczek niemieckich. To dorzucam od razu. Czyli to jest na dół. No i dzisiaj odwiedziłem bio sklep, czyli taki sklep, no niby są wszystko naturalne rzeczy, co nie? No i pozwoliłem sobie tak na czuja kupić parę rzeczy, czyli na, jakby w tych zdrapeczkach nic nie było, a może i będzie, to żeby było wesoło, to zobaczcie, wszystko jest tą marką, czy ta marka oznacza, że to jest eko, czyli niby, niby, nie niby, tylko na pewno muszą być zdrowe rzeczy, co nie? Czyli już mamy taką jedną paczuszkę, czyli to są orzeszki.
Hmm. Czyli z grilla, czy jakoś tak. Do tego, zobaczcie, też bio. Wszystko będzie z tą marką tutaj. Czyli bio Carmello. Czyli jakby karmelowe krówki. Bio. Dobra. Taką rzecz sobie pozwoliłem kupić. I może Florci się przyda. Waniliowa taka, jak to nazwać, no, wanilla prawdziwa, co nie? Czyli no będziesz wiedziała na pewno, co z tym zrobić. No, też jest bio. W takiej szklanym tym, zobacz. Wszystko jest, zobacz, do, do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wszystko jest data ważności oryginalna. Do tego dorzucimy, zobacz proszę, z bio, la, czyli Laden sklep, czyli mango, czyli świeże mango jakby wysuszone, nie? Dobra. Do tego dorzucę siedemdziesiąt pięć procent kakao Panama, czyli na pewno też marka bio, widzicie tutaj, konkretna czekolada, mam nadzieję, że będzie smakowała. A, tu jeszcze mam takie coś, o, takie coś znalazłem, zobacz, też, czyli też stuprocentowe jakby naturalne foremki, czy jakoś tak, dwadzieścia cztery foremki, tak jakoś, wiesz, dwadzieścia cztery sztuki foremek, osiem przecinek dziewięć centymetra, czyli no chyba ty będziesz bardziej widziała, co z tym zrobić. To to dorzucam. No i takie smakołyki, zobacz, marcepan, oczywiście też wszystko bio, takie też bio, batoniki, proszę bardzo. I zobacz, tu masz taką cytron, cytryna starta, czy jakoś też, no do, do, do różnych wypieków można dodać, nie? To już było. No i na końcu dostałem za to, że dużo kupiłem, takie oto dwa kremy z tego sklepu
Jest dwa mililitry, nie? To, czyli do twarzy to jest do twarzy krem, czyli na, na sensible skórą z algami und e, e, mm, solą z morza.
i tak dalej, i tak dalej. No. To dorzucam to. No i co?
Gratuluję za zajęcie tutaj właśnie, wygra-, za wygranie po prostu w moim konkursie dla Florci. Czyli wszystko mam, tak? Nagroda jest na dole. Ja to zapakuję jeszcze w folię, żeby się nie zmoczyło. Tutaj obkleję to wszystko, co nie? No i myślę, że jutro wyślę tą paczuszkę, co nie? To co, dziękuję, że skomentowałaś w odpowiednim czasie mój film. Y, oglądałaś moje filmy. No widzę, że wczoraj i dzisiaj też nadrabiasz tam filmy, co nie? Dziękuję za to, co nie? No, no i co? No i życzę <laughs> świetnego tutaj próbowania tych rzeczy, co nie? Powiem wam, że <laughs> niektóre są naprawdę konkretne rzeczy, co nie? No. No to myślę, że paczuszka się udała, będziesz zadowolona, co nie? Czyli Florcia, jeszcze raz dziękujemy i życzymy wszystkiego najlepszego. Oczywiście mam nadzieję, że zdrapaczek tam na dole, który jest, przyniesie dużo szczęścia i w zdrapkach będzie też jakaś wygrana, co nie? Jakby była główna, to wiesz, gdzie mnie szukać, co nie? <laughs> No. Dobra, to ja już to odkładam. Jutro wyślemy paczuszkę. A dla nas po prostu tutaj na taką małą rozgrzeweczkę, żeby to dużo nie zajęło. Kochani, mam wielką krzyżówkę, jaka to jest numer? Numer dziesięć się urwało. Powiększę ją. Oczywiście nie może zabraknąć zdrapaczków. Konkurs, czyli odpowiedni zdrapak do odpowiedniej sytuacji. A jak? Mamy zdrapeczkę, wielka krzyżówka. Ja machnę tutaj pierwszą literkę. Gdzie ona jest w ogóle? I mamy L. Ja dam teraz przerwę, kochani. Wymarzę tak cztery literki do końca i za chwilę się widzimy. Nie? Pogadamy sobie zaraz dalej. Ok? Dobra, widzowie, ja już jestem z powrotem. Czyli przypominam wszystkim, że właśnie to jest taki konkurs, czyli był konkurs, rozwiązanie konkursu. No i przed chwilą tutaj mieliśmy paczuszkę dla Florci, która wygrała właśnie w konkursie na tysiąc subów u mnie. No i mamy na końcu krzyżówkę, ale mnie zamroczyła ta krzyżówka. Powiem wam, że spać mi się chce. Nawet nie wiem, co mówię. S, poczekajcie, ja się muszę skupić. Tu mam S. Aha. Uda, udało się wydrapać hol, czyli tu mamy coś, wygraliśmy, co nie? Nie wiem, jak to działa. To jest moja trzecia czy czwarta krzyżówka, co nie? Czyli chyba tu jest pole i za chwilę sprawdzimy, co wygraliśmy. S mamy, co nie? To ja patrzę, gdzie jest S. Tu jest S. Dobra.
Światło mi jakoś tak dziwnie pada i, i tu mamy S. I nie widzę, muszę przyglądać się po prostu. O, jest S. Następną. Gdzie jest S? Tu mamy S. Dobra. To czerwone pole. I ja tutaj szukam S. Tu mamy S. Tu jest S. Tu widzę S. Tu dwa nawet S. Mi. Suri. No dobra. A w tych S czy jest? Tu mamy S. I tu jest nawet S. Nie wiem, czy tu muszą być wszystkie te pola odkryte, czy jedno wystarczy. Nie mam pojęcia, co nie? Dobra. Czyli podejrzewam, że wszystkie S-ki znalazłem. X mamy. Czy jest coś takiego jak X? Patrzymy. Tu X-a nie widzę. Jest taksi. To jest dziwne. Dobra, mamy jeden X. I pole czerwone, a tu czy jest X? Chyba nie ma. No i tutaj też nie ma X. A obok X-a mamy, oj, literka R. Dobra, i pole zielone. Tu widzę pierwszą literkę R, tu jest druga od razu. Tu jest trzecia. Tu jest czwarta. Tu jest następna R. Tu jest jedna. Czyli R. Dobra, szukamy R. Tu mamy literkę M w słowie grom. Tu się pokazała R K.
I R. Chyba nie ma więcej. I w czerwonym polu R. Czy tu ja widzę R? Tu jest R. Tu mamy R. Tu jest R. Aha, i tym samym mamy to słówko, co nie? Czyli tu jest chyba pierwsze to słówko. I tu jest R. I nie ma chyba więcej R. Tu jest R. Dobra. To co ostatnie, ostatnia literka. A tu mamy T. T. No to jedziemy z literką T. Już raz widzę, tu przegapiłem. Czyli A i N nie ma. Dobra, nie ma T. Tu mamy T. A nie ma. Ok, tu się T pokazało. O, taksi się pokazało chyba. Tu jest słówko. Taksi. Bilet. T jest, a E? E nie ma. Dobra. Y też nie ma. Dobra. Ty. Tu widzę ty. I czerwone pole. Czy my tu mamy T literkę? H. Tu jest T. Dobra. I tu jest T. A czy E było? Nie, nie ma E. No to dobra, to wychodzi na to, że to jest to wszystko, co nie? No i tu jest otwarte, poczekaj, sprawdzę. H, H, jest H, O, to jest O i L, gdzie jest L? Dobra, pierwsza była literka L. Nie wiem, czy muszą być wszystkie, czy jedna. W każdym razie, dobra, sprawdzimy tą, co tu wygraliśmy.
A, trzydzieści złotych. Chyba. Ale sprawdzimy jeszcze kontrolne. No i to są C, a gdzie jest drugie? Dobra, dwa razy C. Czyli mo- może być to, jest, że właśnie to jest trzydzieści złotych. No to super, też mam prezent. <laughs> Ok. No to co? Dziękuję widzowie, że o piętnaście minut żeście tutaj ze mną oglądali ten filmik. Krzyżówki są bardzo ten, bardzo dużo czasu zżerają, no ale takie to krzyżówki. Paczuszka najważniejsza. Nie chcę się mieścić w telefonie. Zdrapaczek. Aż bym go sam... Sp- Oj, złamałem ci czekoladę. Patrz, przycisłem. Kurde no. Aj, to wymienię ci, poczekaj. Tą ci wymienię. Okay. Wymienię ci na całą. Zobacz, na taką, waniliową. Też siedemdziesiąt procent kakao. Chciałem, wiesz, pociągnąć, no. Dobra, to co widzowie? Dziękuję uprzejmie za dzisiaj. No i co? Ja się wywiązuję z konkursu mojego. Okej, widzimy się w następnych filmach. No i więcej chyba nic nie mam do powiedzenia. To co? Trzymajcie się. Hej!